Siemanko, jestem Homie, witam was w kolejnym filmie z Red Dead Online. Dziś kolejny film z Łowcy Nagród, ale już niedługo. Jest w planach coś większego. Dziś w sumie taki ciekawsza informacja, bo do gry już zostało dodane 10 tych legendarnych przestępców, za których możemy dostać pieniążki. I w związku z tym Rockstar chyba już więcej ich nie doda. Ale udostępnili nam możliwość powrotu jakby do poprzednich misji. Możemy sobie wybrać i powtarzać te wszystkie misje, tak. Także fajna opcja. Oprócz tego jest podwójne pieniążki są za chyba te podstawowe tylko. Poprawcie mnie w komentarzach, jeśli się mylę, ale wydaje mi się, że za tylko te podstawowe są podwójne pieniądze i 25% więcej expa, więc jeśli chcecie sobie nabić szybko expa łowcy nagród, no to polecam sobie porobić te misje. I no i oczywiście te. I ja sobie chciałbym w sumie, które bym chciał? Tego bym chciał sobie zrobić, bo czytałem i tutaj jest jakiś polityk, więc ciekawi mnie, co to może być. Dlatego odpalamy sobie kolejną misję dzisiaj, tym razem Tobin Winfield, polityk.
Now, this gentleman, Mr. Tobin Winfield III, he's more used to signing off on bounties than being the subject of them. But no one cries when a corrupt politician gets their comeuppance. I believe he's hiding out in Thieves' Landing. Yeah, the man's a thief, but not the same kind as the rest of them down there. I'd wager he won't survive the week. From the looks of this poster, you're to recover the deeds that he stole, so make sure you find them.
No, poziom trudności jest niewielki. No bo to pierwsze powtórzenie, tak? Za każdym powtórzeniem zwiększa nam się poziom trudności. I co? Gdzie on może być? Pewnie na wprost.
This better not be them.
O, tu się ktoś odzywa.
It's not them. Thank the Lord. Try and hold it together. Fortitude, man. Show some mettle.
Nie wiem, czy się będziemy strzelać?
Why I thought I'd be cut out for the life of a vagabond, I'll never know. Look at me, hiding like a schoolboy.
Gdzie on jest w ogóle? Aha, cutscenka.
I'm here. I'm here. You got me. I come willingly, but please hear me out.
Co?
I'm in danger. Not from you fine people. Rather some cutthroats I was quite unwise to trust. I promised them the deeds that I misappropriated if they would help me flee. Now, I have it on good authority that they mean to kill me for those deeds. Protect me, and they're yours. I'll give it all back. Yes? Good.
No, chyba muszę.
Good. Follow me. They will be here very soon.
Aha, czyli no nie do końca takie łatwe to będzie, bo pewnie będzie strzelane do niego.
Very good. The deeds are a short ride away, sequestered.
Pierwszy raz mam okazję bronić swojego
Follow me and I will take you there. There will be no shenanigans on this trip, I can promise you that.
swojego celu.
I give you the deeds, you save my life. It's an excellent bargain for all parties involved.
Ale w sumie mogę go zabić, czy nie? Jak on umrze, to chyba mi się nic wielkiego nie stanie z tą misją, bo on był poszukiwany żywy lub martwy.
Come on, we have some distance to go yet.
Dobrze, super. Ja sobie wezmę tutaj
The torment I've suffered, you wouldn't believe.
coś, co odnawia.
My nerves are almost wrecked. It will take weeks in a sanatorium just to steady my hands. The slightest bang and I jump out of my britches. Really, the time I've had. I thought these men, these cutthroats, were my friends. Or at least I thought they were reliable lackeys. But control them I could not. They were the picture of concern and care until I was isolated. And then, I shudder to remember, they started spending my money, taking my things, abusing my person. They took real pleasure in my distress. It was only a matter of time before they got bored, exhausted my funds, and decided to consign me to oblivion. I'm so damned grateful you came along when you did. A strange twist of fate indeed, but this bounty may have saved my life.
No, on troszkę dużo mówi. Prawdopodobnie jakbym go mógł porwać od razu, to dostałby w pysk, jakby dużo mówił. Ale no możecie sobie posłuchać, co ma do powiedzenia, bo jest jednym z ciekawszych bandytów, mam wrażenie. Przynajmniej z tych opisów, no bo inni to coś tam kradną, coś tam zabijają, nie? Nikt do nas nie strzela. Wszystko spoko. Także no super. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy... O kurde. Czy chcecie,
My tormentors!
abym...
Going in!
Dobra, zaraz dokończę. Aha. On się chował.
Nie wiem, nie umiem się strzelać w tej grze, czy co? Czy to jest moja wina, czy... Dobra. Zgiń, gościu. Lekarstwo. Nie wiem, może troszkę głośno klikam teraz z tym padem, <laughs> ale musicie wytrzymać, bo jest strzelane. Ła, frajerzy. Gdzie on jest? Dobra, dostał czapę. Czapa. Ależ oni mocni są. Patrz teraz, gościu. O ty, frajerze. Jestem na strzał. No już celuj. Gdzie jest kolejny? Nie żyje. Może już, nie? Wystarczy. Jak to na łatwym poziomie jest takie trudne dosyć w sumie, to ciekawe, jak będzie na hardzie.
I'm afraid that was only a small contingent of them. No time to lose. Shall we hurry on and get the deeds?
No dawaj, dawaj, gościu. Wezmę sobie swojego konia, nie chcę tym powozem jechać. Chodź, Madonna. A i o czym ja to mówiłem? A, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym nagrywał resztę tych bandytów. Bo mi się fajnie mi się robi te misje, one są ciekawe. Jestem aktualnie w trakcie robienia poradnika, ale to będzie taka w sumie niespodzianka. No, powiedzmy. Będzie premiera, jedna z niewielu na moim kanale, bo to chyba druga w historii. Kiedy? No to pewnie w następnym lub za tydzień.
Ah, they're sequestered just up ahead.
Tak myślę, zobaczymy. Znaczy w sumie za 2 tygodnie od teraz. No i zobaczymy kiedy to skończę po prostu, bo dosyć
The deeds are just under that rock.
sporo mam do...
I'm a man of my word, don't you see? A man of integrity.
Gdzie tu są?
I'm sure you won't be disappointed.
Żeńszeń. Dobra, wezmę sobie żeńszeń.
Help!
Co? Znowu te patałachy. No, zostaw to już.
Gdzie kolejni? Konia mi zabili? Nie. Na szczęście nie. Undertaker? Ja tu jestem Undertaker, gościu. To chyba ten. <laughs> To chyba ten jest Undertakerem. Springfield. Muszę sobie kupić bronię, bo w sumie z tymi podstawowymi brońmi cały czas gram. Ale teraz będę więcej grał. Więcej sobie zarobię i kupię te bronie. Ale strzelają mocno, mocno strzelają. Kończy mi się lekarstwa. Gdzie jest ten Springfieldem? Uciekł? Tam był typ przed chwilą. Chyba. Nie wiem. Dobra, akty własności. Hej, umarł? Kurde, umarł. Ja pierdzielę. No to zajebiście. Nie będzie pełnej nagrody. Nie wiem, to jego chyba trzeba od razu stąd zabrać, bo oni pewnie go biorą na cel. Tak myślę, no na chwilę. Aha, bo ja umarłem, to wtedy go sfokusowali. Okej, wszystko jasne. Czyli albo trzeba nie umierać, albo trzeba sobie... <laughs> Nie wiem. W sumie nie wiem, czy oni go i tak siak, nie wiem, w którym momencie go zabili. Możecie zwrócić uwagę też. I to sobie będziecie, wywnioskujecie jakby, czy to chodzi o nieumieranie, czy chodzi o to, że po prostu trzeba gościa od razu zgarnąć i spadać stamtąd przed nimi, zanim oni w ogóle tam dobiegną. Ale wydaje mi się, że nie wiem, czy go tak szybko zabili. Coś tam jeszcze mówił, jak się strzelałem. Dobra, i gdzie to jedziemy sobie? Chyba do Blackwater. Powiem wam, że już się fajniej w to gra, bo tak popaczowali te błędy najgorsze. Coś tam jeszcze pozostawało. Dali mi nie odblokowali ramu karty graficznej. Nie wiem, czy to w sumie tak... Czy to... Co? Spadaj. Chyba że ta gra faktycznie, nie wiem... Zużyty RAM jakby eliminuje. Dobra, chodź tu.
Wszyscy leżą. Oni po te papierki chyba, nie? Co ja tam zebrałem.
Ain't no one gonna save you!
Dobra, spadajcie. Kurde. Ależ oni mają aima jak ci z GTA, nie? Kurde, nie chciałem tak, tylko chciałem po prostu trzymać tą kamerę z tyłu.
Please help! Someone help! Someone help me! Ya es suficiente. Leave me alone.
Nic wam nie chcę zrobić, ziomeczki, ja tylko gościa wiozę do aresztu. Martwego, ale hajs płacą, nie?
Well, I'll be. Didn't think I'd see this one alive or dead.
Zobaczymy, ile pieniędzy. Za martwego pewnie niedużo. No i ile expa. To też ważne, bo ten level się nie bije zbyt szybko tutaj. Także przydałoby się coś podbić tego expa. Zobaczymy, który mam level. No, 60 dolarów. To niezbyt dużo, ale 0,24 golda. 328 PD, fajnie. Chociaż nie wiem, w sumie może jest jakaś premia, bo to chyba 250 było. Czy losowo było? Nie pamiętam. Będę sobie musiał sprawdzić poprzedni film. Jak to tego expa dawało za tych. Już się ktoś tu strzela, widzę. Ale okej, to nieważne. Potrzebujemy zobaczyć postępy. Role. Strzelają do mnie. Co za Konia mi Co za... Ludzie w tej grze... Oni by się tylko strzelali. Nie wiem, no faktycznie dziki zachód, ale kurde, no bez przesady. Dobra, idę konia podnieść, bo szkoda tego konia. Mam nadzieję, że zanim zaczną do mnie strzelać, to się włączy ten tryb defensywny. Możecie sobie tutaj ogólnie włączyć tryb defensywny i wtedy przeciwnicy nie do końca tak jest, że po prostu, że nic wam nie robią, ale nie działa auto-aim, no, jak masz włączony tryb defensywny. Po prostu nie możecie namierzać z auto-aima. Okej, już mam. Rzucimy sobie tego konia.
Za późno. Co za frajer. Zabił mi konia i zajebiście, nie? Dobra, pójdę do sklepu, tam będę bezpieczny. Chyba bezpieczny, nie wiem, czy w sklepie się jest bezpieczny.
Hello, welcome, stranger. Well, I'm sure you travel a lot. You'll find some food on the shelves and counter and the liquor along the back wall.
Super.
Real essential. Might as well grab some candies on the way out, too.
Dobra, postępy. Role. I łowca nagród, drugi level dopiero. Nie wiem w sumie co tu, te konie mi się tak średnio podobają. Ale mogę sobie kupić to lasso. Tylko nie wiem, czy ono jest takie potrzebne. Będę musiał to zweryfikować.
My wares are priced fair, unlike some I can think.
O, siodło mam odblokowane, ale nie kupione. No to też. Dobra, no nieważne, to już wam pokazywałem. Także na dziś to wszystko będzie ode mnie. Żegnam się z wami. Trzymajcie się. Cześć!